Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zmierzymy się z tematem miasta współczesnego. Stworzymy nowoczesne centrum wraz z niewielkim projektem. Do dzieła! Ten temat spróbujemy stworzyć inną techniką. Wykorzystamy w tym celu cienkopis. Zapewni on nam szybszą pracę, a charakter rysunku będzie bardziej technologiczny i będzie bardziej odpowiadał nowoczesnemu wydźwiękowi miasta. W tym temacie postaramy się narysować nasz kadr bez punktów zbiegu na kartce. Jeżeli nie czujecie się jeszcze pewnie lub uważacie, że rysowanie od razu cienkopisem lub długopisem bez podrysu jest dla Was za ciężkie, za trudne, zróbcie sobie szkic ołówkiem i dopiero wtedy zacznijcie rysować cienkopisem. Zaczynam oczywiście od horyzontu, od narysowania przykładowej sylwetki człowieka, jak zwykle dla skali. Narysujemy fragment miasta z przystankiem metra. Jeśli chcecie, możecie stworzyć swój własny projekt. Pamiętajcie o przedłużaniu linii. W ten sposób łatwiej Wam będzie umieścić wszystko w odpowiednich liniach, a wszystko będzie się ładnie zbiegało. Warto także narysować sobie kilka sylwetek ludzkich w różnej skali, tak by mieć odniesienie, w jakich proporcjach dane elementy będą znajdowały się na Waszych rysunkach. Pamiętajcie, że głowa człowieka to 1/8 całości sylwetki. Te proporcje mogą się delikatnie zmieniać, ale mniej więcej są stałe i są bardzo ważne.
Zauważcie też, że trochę w inny sposób rysuję cienkopisem niż ołówkiem. Wciąż rysuję od ogółu do szczegółu, ale będę rysował trochę bardziej graficznie, linearnie, trochę bardziej, powiedzmy, komiksowo. Spójrzcie też, że troszeczkę inaczej tym razem podchodzę do rysunku. Na pierwszy plan wysuwa się otoczenie. Bardziej definiuję to, co dzieje się wokół, a mniej skupiam się na roli samych budynków. Możecie podchodzić do tego tematu tak jak na poprzednim filmiku lub tak jak teraz. Sposobów na narysowanie miasto, czy to bardziej historyczne, czy nowoczesne, współczesne, jest naprawdę wiele i to od Was zależy, która technika i który sposób rysowania będzie Wam odpowiadał bardziej. Ja chciałbym zaprezentować Wam różnorodne podejście do podobnego, choć nie takiego samego tematu. Ze swojego doświadczenia mogę Wam powiedzieć, że sposób, w jaki rysuję w tej chwili, może zdawać się trudniejszy. Jest to spowodowane tym, że troszeczkę więcej jest tych mniejszych elementów, takich jak ludzie, samochody, drzewa, a mniej jest architektury.
Przy rysowaniu bardziej skomplikowanych kształtów, gdy zależy Wam na dokładności, warto sięgnąć po ołówek i podrysować sobie ten kształt, by mieć pewność, że będzie on taki, jaki będzie Was satysfakcjonował. Cienkopisem nie jesteśmy w stanie stworzyć takich przejść tonalnych oraz stworzyć takiego nasycenia jak ołówkiem, dlatego musimy perspektywę powietrzną stworzyć troszeczkę w inny sposób. To, co Wam doradzam, to nasycenie detalu oraz szczegółowości, a także sposób wykreślania Waszych elementów. Te, które będą znajdowały się na pierwszym planie, wykreślałbym bardziej dokładnie, a to, co znajduje się gdzieś tam daleko, bardzo luźno, szkicowo. Jeżeli będziecie w stanie, to nawet lekko pod kątem, bokiem cienkopisu, wtedy stworzy troszeczkę luźniejszą kreskę. Także ilość elementów, które jesteśmy w stanie zaobserwować w danym obiekcie, sprawi, że będzie on wydawał się bliżej lub dalej. Mamy również do dyspozycji oczywiście nasycenie. Tutaj jednak troszeczkę inaczej niż w ołówku będziemy raczej operować zagęszczaniem szkicu, zagęszczaniem kresek, a mniej takim operowaniem plamą, która bez użycia flamastra tak naprawdę może być niemożliwa.
Myślę, że dla naszego projektu najkorzystniej będzie, jeżeli zostawimy go bardzo biały na zewnątrz i bardzo ciemny w środku. To sprawi, że będzie bardziej chwytał uwagę, zwłaszcza jeżeli tło również przyszarzymy. Na tej samej zasadzie możemy potraktować drzewa.
W tej chwili nasycam rysunek dookoła projektu tak, by wyszedł naprzód. Jeśli zostawimy go białym, a tło zrobimy ciemniejsze, to osiągniemy pożądany efekt. Dobrze, dodajemy teraz ostatnie szlify, tak by wybić nasz projekt do przodu. Przy rysowaniu takich dużych szklanych struktur na pewno pomocne okażą się zdjęcia.
Dobrze, to byłoby na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki za dzisiaj, to już wszystko. Zachęcam Cię do śledzenia naszych mediów społecznościowych na Facebooku, Instagramie oraz do subskrypcji tego kanału. Miej na uwadze, że każdy kurs internetowy może okazać się niewystarczający, ponieważ nie będziesz miał osoby, która skoryguje Twoje błędy. Dlatego zapraszam Cię do naszej szkoły rysunku SealArt. Pamiętaj, że ten dobrze rysuje, kto wie, co rysuje.